Cześć, z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Przede mną czwarty dzień mazurskiej przygody po Mazurskiej Pętli Rowerowej. Ostatni odcinek z Mikołajek do Piszu przez Ruciane Nida. Rower spakowany. Jestem w ośrodku Ostoja, Słoneczna Ostoja na Mazurach, w Mikołajkach. Powiem Wam, że bardzo fajne miejsce, to jest ulica Warszawska. Jeśli będziecie szukali noclegu, to naprawdę polecam. Czysto, przemili właściciele, wysoki standard pokoju i naprawdę cena adekwatna do tego, co tutaj jest. Sami zobaczcie, jak tu jest ładnie. I naprawdę nie za miliony ten pokój, więc polecamy z czystym sumieniem. A teraz siadam na rower i ruszamy w dalszą drogę. Mikołajki żegnam takim widokiem. Co prawda zaczyna delikatnie padać, ale mi to nie przeszkadza. Ostatni dzień, więc mogę wrócić mokra do samochodu. Na wyjeździe z Mikołajek czekał naprawdę dość ostry podjazd 14%, więc myślę, że nie wszyscy są w stanie się wdrapać z jakimś tam załadunkiem. Ale ja sobie poradziłam. No a teraz taka, słuchajcie, ładny szuterek. Nawet trochę dziur jest, ale ten tarki nie ma jak na razie, więc jest ok. Czuję się, jakbym prawie w Biskupinie była, słuchajcie. Patrzcie, jakie tu ogrodzenie. Wieże warowne. Takie klimaty, słuchajcie. Krutynia rzeka. O, cudmiód. 14 stopni pokazuje mi licznik. Ale powiem wam, że miło i przyjemnie się jedzie. Co prawda komin założyłam. I najprawdopodobniej zgubiłam moją opaskę, którą taką mam, wiecie, co zawsze, gdy zimniej jest, to ją zakładam. Na przykład jechałam w niej pierwszego dnia i nie mogę jej znaleźć. Więc albo gdzieś ją zagrzebałam, ale najprawdopodobniej ją zgubiłam. No. Ale dobrze, chociaż komin się uchował.
Z prawej jeziorko za drzewami, z lewej jeziorko za drzewami. Tylko szkoda, że słuchajcie, że tak dostępu za bardzo tu nie ma. Tylko tyle, że podziwiać można. Bo takie klimatyczne niektóre domostwa. Takie w starym stylu, ale powiem wam, że zadbane, takie z charakterem, no. Ruciane Nida, centrum. Park linowy. Tam jeziorko. A tu widzę Pawła. Więc jadę. Paweł poszedł do sklepu. Ja czekam i zaraz jedziemy na MOR coś zjeść, bo tutaj jest właśnie obok. I tyle. Mamy godzinę 9:30, więc jest nieźle. Myślę, że koło 10:00 dobrze by było, jakby nam się udało wyruszyć. Moja konserwa turystyczna, dzisiejsze śniadanie w morze na tyłach Urzędu Gminy. Także tak. Takiego to mamy towarzyszy grajków, którzy umilali nam śniadanko. A ja teraz idę do toalety, zobaczymy, czy są czynne, ale chyba tak, bo tutaj się ktoś kręcił. Naszą przygodę z mazurską pętlą rowerową zaczęliśmy sobie tutaj w Piszu. Zostawiliśmy samochód. Pierwszego dnia przejechaliśmy tutaj pod Giżycko do Wilkasów. Drugi dzień naszej wycieczki z Wilkasów na północ przez Węgorzewo, Mamerki, Bogacko, pod Ryn. Nie dojechaliśmy do Rynu, bo tutaj gdzieś mieliśmy nocleg. To był drugi dzień, trzeci dzień przez Ryn, Mrągowo do Mikołajek. I czwarty dzień z Mikołajek przez Ruciane Nida, właśnie tutaj mamy przerwę i jedziemy sobie do Piszu. Dookoła jeziora jedziemy, może nie dookoła, ale brzegiem. No, teraz zarośnięte, nic nie widzicie. Tak to wygląda na śladzie. Szuterek, ale trochę tarka, bo jeżdżony. Z Ruciane Nida do Piszu na razie szlak prowadzi przez malownicze lasy mazurskie.
Drogą asfaltową bardzo dobrej jakości, o małej intensywności ruchu. Gdzieś tam w oddali od czasu do czasu jakieś jezioro, ale widzę, że teraz już będzie raczej bez pejzażu mazurskiego. I tak przebiega czwarty dzień mojej mazurskiej przygody szlakiem Mazurskiej Pętli Rowerowej. Fajnie między drzewami widać, że ten las już trochę lat ma, bo niektóre drzewa to już pokaźne naprawdę. Jakiś młodnik też się pojawia. Ale fajnie, że droga jest, widać świeżo wylana ścieżka, elegancko się jedzie. Więc naprawdę fajnie. Czasem góra, czasem dół. Ale powiem wam, że dzisiejszy dzień dobrze mi się jedzie. Wczoraj miałam jakiś taki kryzys. Ciężko mi było. Ale tak sobie myślę, że to mogło być spowodowane tym, że dzień wcześniej, drugiego dnia, nie zjadłam nic tam na kolację sensownego, bo jedliśmy około godziny 15 gdzieś tam w knajpie. Później jechaliśmy do pokoju. Po drodze nie było żadnego sklepu. Zależało nam też, żeby w miarę sprawnie dojechać do pokoju. I później do Renu mieliśmy ponad 5 km do sklepu, a że pagórki były, no to nie pojechałam do tego sklepu. Stwierdziłam, że nie jestem jakoś mocno głodna, bo nie byłam i nie pojechałam. No i możliwe, nie wiem, ale może być tak, że to była taka przyczyna mojej gorszej dyspozycji w dniu wczorajszym, no bo po prostu nie zjadłam porządnego posiłku regeneracyjnego. No, tutaj jest niby skręt, ale nie widać oznakowania, więc ciąg dalszy kiepskiego oznakowania za Rucianą Nidą. Chwila przystanku, przerwy dla influencera. Dobra, rekonesans trasy żeśmy zrobili. No i jedziemy dalej dobrze po śladzie. Ale mówię, tutaj Ruciane Nida kiepsko oznakowane. Ale teraz z asfaltu zjechaliśmy na leśny dukt.
Wyjechałam z miejscowości Krzyże. Czekajcie, bo tu obkaszanie. Było tu oznaczenie, Paweł? Nie było. Już chciałam pochwalić, że od miejscowości Krzyże już będzie ok z oznakowaniem, bo w samej miejscowości było ok. Był drogowskaz na wieżę widokową, ale my żeśmy nie pojechali. No ale tutaj był skręt z drogi głównej i gdyby nie nasz ślad, to byśmy pojechali prosto. Także bądźcie czujni jadąc w tym rejonie. Ale widoczki ładne. Jedzie się przyjemnie, prawda, Paweł?
Bardzo przyjemnie.
Jesteśmy na morze. Patrzcie, jak tu jest ładnie i klimatycznie. Później wam powiem, jak ten mor się nazywa, bo nie pamiętam. Ale fajnie, cisza, spokój. Jakby takie mory wszystkie były, to by było naprawdę rewelacyjnie. I powiem wam, że jadąc dzisiaj od Mikołajek, trzymamy się w miarę trasy, szlaku. No to takie pierwsze miejsce, gdzie można poczuć klimat właśnie jezior, mazurskich jezior. Bo raczej trasa dzisiaj jest poprowadzona lasami. Co prawda też piękne te lasy, trochę inne niż u nas na Mazowszu, sosnowe, Puszcza Kampinoska. Inna różnorodność drzew. Fajne ścieżki, dobrze się po nich jedzie, no ale no nie ma tego klimatu jeziornego, że tak powiem. Ale tutaj jest naprawdę elegancko. Jesteśmy tutaj, Mor Karwica. Tutaj na tej wieży nie byliśmy, w Krzyżach. Jesteśmy w Karwicy i tutaj jest ten urokliwy mor. Toaletki są czynne, czyste. Tutaj macie plac zabaw z drugiej strony, jakby ktoś tam z dzieciakami sobie ten fragment przejeżdżał. I piękny widok nad jeziorko, można sobie chillować. Dużo miejsc do siedzenia. Tam standardowa wiatka. Więc jak najbardziej na ten mor warto sobie zajechać. Leśny fragment drogi.
Żwir pod spodem wysypany kamyczkiem. Trochę tarka się porobiła. Ale tu jest ruch normalnie samochodowy dopuszczony, więc nie ma się co dziwić. Wydaje mi się, że to jest świeżo robiona droga. O, nawet mamy tu oznakowanie pętli. Jak tak patrzę na tą drogę na pobocze, to wydaje mi się, że to jest świeżo robiona, poprawiona droga na potrzeby właśnie pętli. Ale myślę, że mimo to, że ta tarka jest, pewnie widzicie jak trzęsie teraz, to myślę, że to jest lepsze niż podejrzewam piach, który mógł tu być wcześniej. Więc tak, taki długi fragment prostej drogi teraz w sumie. Jeszcze nawigacja pokazuje, że 12 km cały czas prosto do ronda. Wcześniej jechaliśmy leśną drogą, później asfalt, teraz ta droga. I jeszcze 12, jak ona będzie prowadziła, nie wiem. Ale jedzie się przyjemnie. Ciąg dalszy trasy poprowadzonej leśnymi duktami. I naprawdę ładnie tu jest, słuchajcie. Także tak. Wyczęsie, wyczęsie. Konserwą się od czasu do czasu odbije. No ale takie życie, no. Rowerzysty, podróżnika, nie? Nareszcie wyjechałam z tego szutru. Z jednej strony fajne, lepsze to niż piach, ale z drugiej strony powiem wam, że monotonia już była. Praktycznie prosta droga, delikatne zakręty, ciągle te same drzewa, no i dużo, dużo tarki. Mało takich fragmentów, gdzie można było sobie spokojnie jechać. Plus tego odcinka był taki, że jazda jest w cieniu. Pomimo tego, że no dzisiaj nie ma słońca, ale jakby słońce waliło, no to odcinek jest fajny w lesie, więc cień i myślę, że trochę chłodniej, ale no ta tarka, wiecie, no. Teraz asfalcik, ruch samochodowy tu jest. Jeszcze 5 kilometrów mi pokazuje do ronda, więc zobaczę, czy cały czas tą drogą, czy coś będzie zmiana, okaże się. O, a za drzewami jezioro, chyba Nidzkie, bo powiem wam, że od kilkunastu kilometrów już praktycznie z lewej strony co ileś kilometrów mijam tabliczkę z informacją, że rezerwat Jezioro Nidzkie.
No po prostu ile tych tirów tu zasuwa. Też się nie ma co dziwić, dzisiaj poniedziałek, dzień roboczy. To, że ja rowerem jeżdżę, to nie znaczy, że ludzie nie pracują. Więc tak, jedzie mi się dzisiaj dobrze. Pogoda jaka jest, taka jest. Trochę się ociepliło, podeszło do 20 stopni, bo było 14, ale we wiatrówce jadę, no bo taki nieprzyjemny ten wiatr. I na razie tyle, zostawiam Was.
Jeśli ten materiał jest dla Ciebie pomocny, to będę wdzięczna za wsparcie mojego kanału poprzez postawienie wirtualnej kawy na Buy Coffee To. Dzięki Waszej pomocy mogę dalej rozwijać kanał, tworzyć lepsze treści i dzielić się z Wami moją pasją do turystyki i rowerów. Wasze wsparcie ma wielkie znaczenie. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wsparli mnie w zeszłym tygodniu. Wasza hojność naprawdę dodaje mi motywacji do dalszej pracy. A jeśli chcesz, aby w przyszłym tygodniu również Twoje imię znalazło się na tej grafice, to postaw mi wirtualną kawkę, odwiedzając stronę Buy Coffee To Kobiece Dwa Koła. Serdecznie dziękuję.
Zostało nam 5 km niecałe, jak widzieliście, dzisiejszej trasy, ogólnie zakończenia pętli, więc słów kilka podsumowania, ale podsumowania tego dnia. Fragment z Mikołajek do Piszu, w dużej części praktycznie no cały odcinek poprowadzony leśnymi ścieżkami albo troszkę przez wioski, ale tych wiosek było niewiele. Teraz jesteśmy akurat w Wągliku. Jeśli chodzi o ścieżki, drogi, bardzo dobrze przygotowane albo asfaltem, albo szutrem. Niestety ten szutr był taki fragment spory, że tarki dużo było, ale generalnie lepszy niż piach. I jeśli chodzi o oznakowanie, to moim zdaniem najgorzej oznakowany fragment od Ruciane Nida do Piszu aż za Pisz. Pozostałe fragmenty jesteście w stanie przejechać, kierując się tylko i wyłącznie znakami, bez nawigacji. Jednak ten fragment znajdujemy znaki, ale pozostawia trochę do życzenia, bo w takich newralgicznych miejscach, gdzie są jakieś skręty, trzeba zjechać, no to zdarzało się, że nie było bezpośrednio drogowskazu informującego o tym, tylko po 100 czy 200 metrach dopiero był postawiony znak, że to jest Droga Mazurskiej Pętli Rowerowej, więc tego tutaj mi brakuje. I jak sobie przypomnę, jak wyjeżdżaliśmy z Piszu, to też tam było trochę kiepsko ze znakowaniem. Później się już rozkręciło i było ok, ale no mówię, ten fragment taki najgorszy. Mamy po godzinie 12:30. Przejechane mamy już 64 km. Pakujemy się, jak dojedziemy w samochód i wracamy do domu. Na moim kanale znajdziecie również 3 filmiki z pozostałych tras, czyli z Pisza pod Giżycko do Wilkasów. Drugi dzień był z Wilkasów do Orło. O właśnie, trzeci dzień był z Orło, czyli to jest koło Rynu, przez Mrągowo do Mikołajek. I dzisiejszy odcinek czwarty to właśnie z Mikołajek przez Ruciane Nida do Piszu. I również znajdziecie jeden odcinek podsumowujący moje generalnie wrażenia z trasy. Więc jeśli się wybieracie, to zachęcam do oglądnięcia, żebyście na przykład nie popełnili takich błędów jak ja podczas tej drogi. A może też Wam się coś tam spodoba, to co zobaczyłam, gdzie zjechałam i będziecie chcieli odwiedzić te miejsca. Dzięki, że byliście ze mną. Będę wdzięczna za kciuk do góry, za suba. Jeśli macie jakieś pytania, komentujcie. Tak czy inaczej będę wdzięczna za komentarze. I tyle. Dzięki, że oglądacie moje filmy. Pozdrawiam Was serdecznie. Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła.